Hej, elo, jak chcecie się przywitać, to ze mną wiecie, możecie się w każdy sposób przywitać. Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście w kolejnym naszym odcinku z formatu To i owo o mnie, czyli o Hubercie Głowackim, tak jak to już kiedyś mówiłem. Dzisiaj y, kolejne rzeczy, oczywiście ciekawostka, pytanie od widza, coraz mniej jest pytań, zadawajcie koniecznie pytania, o to was bardzo proszę. No i oczywiście plan tygodnia i to wszystko zawarte w tym odcinku oczywiście niedzielnym i lubię sobie mieszać, ym, wiecie, że czasami ciekawostka pierwsza, czasami to pierwsze i tak dalej. To dzisiaj zaczniemy od planu tygodnia, także zapraszam, Iwan Sadlowic wchodzi i z wami trochę pogada. Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony Iwan Sadlowic i zapraszam was na plan tygodnia. Dzisiaj wprowadzam jako pierwszy mój plan, także wiadomo, najważniejszy, wreszcie snajper zrozumiał, że moje to najważniejsze, tak? I słuchajcie, co mamy w poniedziałek? Niech tutaj pokażę się jak zwykle, tak jak ostatnio. Co mamy w poniedziałek? Tak, pokaż się. W poniedziałek mamy, słuchajcie, odcinek z nowej minigierki z kefirem. Nie powiem jaka ta minigierka, ale naprawdę bardzo fajna, słuchajcie, bardzo ciekawy odcinek. Tam słyszałem, że snajper niezłe wyniki miał, także poniedziałek, nowa minigierka, oczywiście minecraftowy. Zobaczmy środę, co mamy w środę. Tak, o, w środę, o! Kolejny odcinek z Ultimate Chicken Horse, słuchajcie, bardzo ciekawy odcinek, bardzo dużo się działo, nowe postacie, wszystkie nowe rzeczy, także Ultimate Chicken Horse i w piątek, pokażmy co mamy w piątek. Już to było, poprzed... kolejne. No, środa też była, proszę się zmienić na piątek. O, mamy piątek, słuchajcie, znak zapytania, zagadka ogólnie tu się pojawiła, dlaczego? Bo na piątek jeszcze snajper nie nagrał odcinka, ale wie co nagra i to będzie niespodzianka, także piąteczek mamy niespodziankę, tak się prezentuje plan tygodnia, a ja was zapraszam na kolejne moje programy oczywiście za tydzień w niedzielę i was zapraszam na kolejne formaty. I oczywiście zaproszę znów snajpera, który będzie prowadził dalszy, dalszy odcinek. Ja byłem Iwan Sadlowic i dziękuję wam za wysłuchanie. Pa! I tym magicznym sposobem przechodzimy, słuchajcie, do mojego tematu, który dzisiaj chciałbym poruszyć, czyli dokładnie, zacznijmy może od live'ów. W sensie była ankieta, oczywiście cały czas będzie ankieta o tam, nie wiem o co tym razem spytam, bo nie mam jakiegoś głównego pytania, ale o live'y, że podobają wam się o godzinie osiemnastej, podobają wam się odcinki, live'y z tych rzeczy, które mam, też z przeglądu YouTube'a mam zrobić. Spróbujemy takiego jednego live'ika zrobić, bo widziałem, że chcecie. Także no, widać, że chcecie te live'y, żeby były w te same dni tygodnia, czyli piątki i soboty, osiemnasta, głównie z tych samych rzeczy, gry multiplayer głównie. No ale Jakoś nie ma wyniku, słuchajcie, chcecie to, cały czas wam daję, no i dalej live'y są takie, no ciężkie, tak, staram się jak mogę, prowadzę, poświęcam czas swój, no i ciężko, naprawdę, tak jak teraz zaczęła się szkoła i moje odcinki po prostu, no powoli, wszystko na mnie, wiecie, spada, że cztery odcinki w ciągu tygodnia plus szkoła i teraz, wiecie, były strajki i nauczyciele muszą mieć trzy oceny, przynajmniej, jak ma się, wiadomo, raz w tygodniu przedmiot, więc cały czas sprawdziany nawalają i prace domowe, i to wszystko, i nauka, i jakieś prace domowe ciężkie, wszystko schodzi yy, na mnie, ale spokojnie, słuchajcie, ja to yy, ładnie sobie daję z tym radę. W weekendy postaram się nagrać naprawdę dużo materiałów, żeby było. Oczywiście to i owo o mnie zawsze w piątki nagrywam, nie martwcie się o to, ale poniedziałki, środy, piątki. Myślę, że w weekendy będę nagrywał, będzie tak łatwiej mi zdecydowanie, no i czasami będę musiał na bieżąco nagrywać, ale mam nadzieję, że to się nie zdarzy, bo oczywiście no, będzie dla mnie ciężko, bo mówię, w tygodniu raczej mogę pojedyncze materiały nagrać, ale też nie mam czasu, także to wiąże się, słuchajcie, z dużym nakładem pracy i czasu na właśnie te materiały, także ja się staram jak mogę. Live odcinki, słuchajcie, oglądajcie i ja wtedy będę bardzo szczęśliwy. Zapraszam was na ciekawostkę dzisiejszą. To mamy tą jedną ciekawostkę, ale słuchajcie, nie zwracajcie uwagi na tło, bo coś tam, wiecie, tam ktoś przeszkadza, bo nie mieszkam sam, wiadomo. I to może w sumie jest ciekawostka, w sumie o tym powiem, dobra, bo nie zastanawiałem się jaką ciekawostkę. Mieszkam z rodzicami i mam piątkę rodzeństwa, trzy siostry i brata. To taka ciekawostka, brat mieszka akurat w tym momencie ze mną, bo tak wychodzi. Mam trzy siostry, dwie starsze, mam starszego brata, no jestem ja i młodsza siostra, także piątka rodzeństwa i mieszkam z rodzicami. Tak dzisiaj powiem króciutko, no i was zapraszam na kolejne rzeczy związane ze mną. Chciałbym powiedzieć o ciekawej rzeczy, która się wydarzyła na YouTubie, gdzie miałem przyjemność nagrywać z Coolphone'em. Taki youtuber, który już ma swoje lata, wiadomo, ale naprawdę ma bardzo fajny charakter, specyficzny na swój sposób. Dużo się śmieje, tak, dużo uśmiechu daje do swojego kanału, także serdecznie wam polecam obejrzeć ten odcinek, gdzie ja wystąpiłem, gdzie graliśmy fajną grę, także zapraszam was na tamtejszy materiał na Facebooku. Dałem linka do tego materiału, także w opisie macie Facebooka. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaki dokładnie to odcinek, zapraszam na Facebooka. No i Ogólnie na Facebooku postanowiłem, że codziennie będą posty, także codziennie posty będą robione. I może wam zrobię kilka za chwilę scenek, z czego będziecie mogli zrobić jakieś przeróbki i tak dalej. I będziecie wstawiać to właśnie na mojego Facebooka i po prostu jak będą jakieś prace, właśnie przeróbki zrobione ze mną, jakieś wiecie, albo ja zrobię jakąś minę i będzie jakiś napis i w ogóle to jest takie różne memy. Jeżeli cokolwiek się pojawi na Facebooku, możecie wstawiać jakieś beznadziejne już takie, będziemy usuwać, administracja też, ale jak będzie jakieś fajne, ja skomentuję oczywiście i dam do odcinka w niedzielę, także możecie się pojawić. Może kilka za chwilę rzeczy zrobię, kilka poz i będziecie mogli właśnie z czymś to zrobić. Ale kończąc wątek mój, nagrałem z Coolphone'em, mam z nim kontakt, mam nadzieję, że będę więcej z nim nagrywał, bo naprawdę fajnie. W takiej grupce nagrywaliśmy, to nie tylko ja z nim, tylko w grupce, ale była naprawdę fajna rywalizacja podczas tej rozgrywki, nie powiem jakiej z czego, musicie chodzić na Facebooka. Żeby też robić memy, ale też żeby zobaczyć z czego. No i słuchajcie, zapraszam was na kanał Coolphone'a, będzie na pewno w opisie i w prawym górnym rogu, o tutaj, w prawym górnym rogu. Bo naprawdę polecam tą osobę i on jest naprawdę genialną, y, genialny charakter, genialny humor jego, który jest zaraźliwy na pewno, no i fantastyczna osoba. Także zapraszam na jego kanał, no i co? Y, miałem kilka min zrobić, także tu robimy króciutkie cięcie i zrobię jakieś kilka min, żebyście mogli sobie poprzerabiać, także zaczynajmy to show. Hmm. Dobra, najadłem się, kurczę. Macie, ja robiłem z ciebie debila, zdaję sobie z tego sprawę, ale tym bardziej robię to specjalnie na przeróbki, także robię coś głupiego, żeby głupie, śmieszne rzeczy wyszły, także róbcie memy, jakieś może filmiki krótkie, przeróbki do czegokolwiek wstawcie i wtedy, jeżeli coś się pojawi na Facebooku, oczywiście ja to wstawię na odcinek, a ja was zapraszam na pytanie dnia i pytanie od widza. Ogólnie jak patrzę, tu takich komentarzy nie ma, niestety, pod ostatnim odcinkiem, tylko pod drugim mi piszą, dawaj Drunk Streama, mówię, mogę zrobić tylko jak będę mógł i będę miał to zaplanowane, także no zrobię kiedyś, obiecuję, tak, żeby nie było. Z ręką na, oczywiście tu serduszko jest, tak? Oczywiście, że tu <laughs> żartowałem, no, że obiecuję, że będzie robiony, choć nie taki ekstremalny, ale będzie. No i pytanie wezmę z trzeciego odcinka od znów Jakuba, e, oczywiście Karpierza, może gry z wyborem moralnym, czyli proponuję, czy Yy, będę nagrywał gry moralne, a ja się spytałem, jakie gry moralne? Z wyborem, czyli to jakiś wybór zmienia ogólnie fabułę i w ogóle, no jak najbardziej, jeżeli będą jakieś gry, mi się takie podobają, jakiekolwiek, ale żeby mieć wybór i to zmienia fabułę, zmienia w ogóle, wiecie, jak postać się rusza i w ogóle, tylko musicie mi proponować jakie gry i ja będę przeglądał i wtedy będę sobie wybierał, nie? Ogólnie, no i no i właśnie gry moralne jak najbardziej. Te pytanie szanuję, tak? I jak najbardziej gry moralne wchodzą w grę, tak? Bym dawał je na przykład w niedzielę, tak? Zamiast gameplay, bo gameplaye na razie spadają w dół. Niestety, wyświetlenia i w ogóle, ale może gry moralne jakieś fajne wejdą, tylko musicie dawać mi koniecznie komentarze, piszcie, ludzie, jak oglądacie, dajcie komentarz, proszę. I z pytaniem, żebym odpowiedział, co chcecie wiedzieć. Ja wam odpowiem w stu procentach. Mówię, gry moralne, podajcie tytuły, to jak najbardziej sobie nagram. Um, to było pytanie od widza i lecimy do ostatniej kwestii, tak mi się wydaje. Jest taka, że miałem w tym tygodniu taką, taką sprawę, że kończyłem oczywiście lekcję po ośmiu lekcjach, czyli o piętnastej i od około siódmej lekcji musiałem pójść na dwójkę, no normalne, tak? Musiałem się załatwić i szedłem do domu sobie. Poszedłem do domu i się okazało, że tego dnia akurat kluczy nie wziąłem od domu, nie? Próbuję tam przejść drugimi, trzecimi drzwiami, wszystko zamknięte, no i tak dzwonię i mi się tak już bardzo chciało, tak? I siedzę pod domem, dzwonię do mamy i mama daleko jest, z, tat- z tatą, z siostrą i w ogóle kto tu mieszka. I musisz po prostu wytrzymać. No to ja mówię, nie ma opcji, tak? Wziąłem sobie rower i pojechałem do pierwszego miejsca, gdzie jest, wiecie, publiczny toj-toj. Musiałem po prostu, no, pojechać, nie? I jak jechałem sobie rowerem, to nie mogłem usiąść na siodełko, bo nie wiem, jakby to się skończyło, tak? Musiałem cały czas górą praktycznie przez całe miasto przejechać, żeby się po prostu załatwić. Słuchajcie, no, takiej jazdy po prostu nie miałem, ale jaka satysfakcja, słuchajcie, jak już to zrobiłem, nie? Taki ucieszony, jest, jest, zrobione to! No, ale taka historyjka króciutka. I jeszcze drugi temat. Ogólnie widziałem, że na YouTubie pojawił się Poziomka trzynaście i religia Megawonsz dziewięć. Słuchajcie, <laughs> no ja chyba będę przechodził na religię Megawonsz dziewięć, bo ona prosta, tak. Wszystko stworzył. Oglądałem materiał Poziomki, oglądałem o Megawąszu dziewięć, Megawęszu, Wąszu dziewięć, także no, co, co o tym sądzę, no wiecie, Megawonsz dziewięć jest wymyśloną oczywiście religią, no ale niech, jeżeli ktoś chce w to wierzyć, no to niech wierzy, nie? Ale to wiadomo, że wszystko jest zrobione dla żartu i Bierzcie wszystko oczywiście z żartem, tak jak tą serię. To jest jeden wielki żart. Umówmy się, kabaret tutaj, tak? Robię się debila. Nawet nie za pieniądze, bo nic nie dostaję z tego. Ale, a poziomka trzynaście, no to jest takim starszą osobą, która po prostu, no, zaczęła wiedzieć, co to YouTube i ktoś ją rozpoznał i wiecie, z czego zasłynął filmik i teraz to ciągnie i robi coraz dziwniejsze rzeczy. No i zobaczymy, do czego to dojdzie. I chyba to wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Bardzo wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz koniecznie i zasubskrybujcie ten kanał po więcej tego typu materiałów, ale również innych. Z tej strony zasuwajcie na mojego Face'a, na Snapchata, Discorda, gdzie możecie ze mną pogadać, Discorda Blocza, gdzie tam super atmosfera i dużo konkursów. Tutaj gdzieś się wyświetla właśnie kanał i ostatni filmik. Obejrzyjcie sobie, bo były, był Skriblio z nowymi ludźmi, ze Skefirem, z Asamą i właśnie z Kotkat Kit Katem, który wrócił u mnie na kanał. No i was zapraszam w poniedziałek już na materiał, czyli jutro na piętnastą. No i życzę wam, żebyście yy, po prostu no, tą szkołę jakoś dawali radę. Trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia, cześć. Pa, pa!